Proszę Państwa, nie zajmuję się piłką od wczoraj, a każdy mecz ekscytuje mnie tak samo, zwłaszcza taki jak ten. Dzień dobry Państwu. To prawdziwa przyjemność móc komentować dzisiejsze starcie. Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji, grad bramek. Prosimy nie odchodzić za daleko, emocje gwarantowane. Nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentowania tego meczu razem z Jackiem Laskowskim. Czas na mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. Zespół Korony Kielce zmierzy się z drużyną Śląska Wrocław.
Muszę powiedzieć, że ciekaw jestem przebiegu tego spotkania. Liczę na to, że obie ekipy postawią na otwartą, ofensywną piłkę i nie zabraknie bramek.
Wjeżdża jak w masło. Traci teraz piłkę Śląsk. Jest próba strzału. Niewiele brakowało, ale wystarczyło, żeby spokojnie odprowadzić piłkę wzrokiem.
Tak, to bramkarskie abecadło. Zawsze trzeba dokładnie wiedzieć, gdzie jest bramka. Brawa za opanowanie.
Teraz przy piłce Korona Kielce. Robi się coraz groźniej. I strzela! Petr Schwarz. Ale podanie nie trafia do adresata. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Jest! Jest pierwsza w tym meczu bramka!
No i teraz widzimy w powtórce, że chyba dopisało tutaj trochę szczęścia przy tej bramce. Niewiele brakowało, a piłka trafiłaby w poprzeczkę, ale koniec końców liczy się efekt końcowy. Ależ teraz radość w strefie trenerskiej, nic dziwnego, dopinają swego, muszą się cieszyć, że wreszcie prowadzą.
No to mamy 1-0.
Podręcznikowa gra w defensywie, brawo! Doskonale utrzymuje piłkę w boisku. Co z nią teraz zrobi? Ależ to była fantastyczna główka! W zasadzie bramkarz nie miał prawa tego zatrzymać.
Najwyraźniej o tym nie wiedział, bo zatrzymał, choć sam pewnie nie wie jak.
Doskonale się ustawił. Jest szansa na wyrównanie. Trzeba tylko dobrze wykonać korner.
Ależ teraz zareagowali kibice, proszę tylko posłuchać. Długo wyczekiwali tej szansy na wyrównanie.
I tracą piłkę.
Koroniarze są dużo aktywniejsi, mają piłkę częściej niż rywale. Ale co z tego, skoro przegrywają? Samo posiadanie to jeszcze nic. Z tą piłką trzeba jeszcze coś zrobić.
Szansa na gola! I jest! Umieścił piłkę w siatce! Prowadzą teraz już dwoma golami.
Spójrzmy raz jeszcze na tę bramkę. Cóż, no po prostu nie może sobie pozwolić na takie błędy w ustawieniu. Przecież to kryminał, Tomku. Nie zdziwię się, jeśli w następnym spotkaniu między słupkami zobaczymy kogoś innego.
A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Nie daje się teraz zatrzymać. Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wykazała się dobrą asekuracją. O, i to był książkowy odbiór piłki. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Wolna flanka, jest tam sporo swobody do przeprowadzenia akcji.
A reminder that foul and abusive language will not be tolerated in the stadium.
Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce.
Thank you.
Jest miejsce wzdłuż bocznej linii. Może tutaj pociągnąć naprzód. I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? Groźna ta centra, ale dobrze wyjaśnia sytuację. Ma teraz szansę na gola. Proszę Państwa, kolejny gol. A więc teraz prowadzą trzema bramkami. No cóż, drużyna przeciwna jest już chyba bez szans.
Popatrzcie Państwo, co za wykonanie, precyzja, pewność siebie, działanie pod presją. Wszystkie cechy widać było w tej akcji. Piękna bramka.
A więc mamy 3-0. Ewidentnie zagranie nieprzepisowe, ale nie przerywamy gry. Sędzia stosuje korzyść. Co za blok! Sztab szkoleniowy postanowił dodać trochę nowej energii drużynie. Mamy zmianę. Stawiają na krótkie rozegranie. No, nie najlepiej teraz w obronie. Była okazja. Bramkarzowi pewnie zrobiło się gorąco. Tymczasem piłka opuszcza boisko. Traci tę piłkę bez faulu. Kibice chcą strzału. Co potrafi zrobić presja ze strony fanów? Oni wręcz wymusili na nim ten strzał.
No i nie wyszło. Może lepiej było się rozejrzeć, podać, ale kibice domagali się strzału. Następnym razem pewnie dwa razy się zastanowi, zanim posłucha tłumu.
Cebula. Wypuścił go. Będzie groźnie. O, naprawdę, dobra obrona. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Było groźnie, ale piłka odbija się od broniącego zawodnika. Będzie rzut rożny. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Wyblok, ależ to zrobił. Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi z piłką? No i będą teraz jeszcze 2 minuty doliczonego czasu. Czy to będzie dobry strzał? Nie ma! Obronił ten strzał.
Z rożnego w okolice jedenastki. Sędzia gwizdkiem daje znak, że to już koniec. Zespół gości wygrywa to spotkanie.